Siemano. Zadanie 32. Maturka podstawowa. No i mamy loterię. Loterię, na której stosunek liczby losów wygrywających W do przegrywających jest równy 2 do 7. Wygrywających do przegrywających. Zakupiono jeden los z tej loterii. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegające, że zakupiony los jest wygrywający, jest równe ile? No okej. Ile? Sprawdźmy. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie o prawdopodobieństwo, to przede wszystkim musimy wiedzieć, co to jest. No i ja lubię takie bardzo, może mało profesjonalne, ale proste tłumaczenie. Czyli są to sukcesy przez możliwości. Czyli będziemy się pytali, na ile sposobów mogę odnieść sukces i ile jest opcji do wyboru albo do wylosowania. No i teraz tak. Wiemy, że stosunek liczby wygrywających do przegrywających W do P jest równy 2 do 7. Czyli co? No, powiedzmy, że są dwie sztuki wygrywające i 7 sztuk przegrywających. Ewentualnie 4 sztuki wygrywających, no ale wtedy 14 sztuk przegrywających, no bo ułamek 4 do 14 to cały czas są 2 siódme. I teraz właściwie zapamiętajcie sobie prostą rzecz. Jeżeli coś jest w stosunku jakimś do ileś, to tak na dobrą sprawę dostajecie tutaj łączną ilość części, na ile coś zostało podzielone. Czyli w tym przypadku cała pula została podzielona na 2 plus 7 kawałków, czyli łącznie na 9 kawałków podzieliliśmy całą naszą pulę, a kawałków sukces są tylko 2. To jest nasz sukces, los wygrywający, bo oto było pytanie. Gdyby było pytanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że przegramy w tej loterii, no to sukcesem paradoksalnie byłoby wylosowanie losu przegrywającego, ale że zakupiony los jest wygrywający. Czyli sukcesy do możliwości to się równa, ilość kawałków sukcesywnych to są 2, przez ilość w ogóle kawałków, jaką mogę wylosować, czyli 9 i tyle. I tyle.
Też takie klasyczne zadanie ze stosunkiem to jest na przykład sytuacja, że mamy uczniów klas czwartych, piątych i szóstych i są podzieleni w stosunku 3 do 2 do 5. I uczniów jest 200. 200 bombli. 200 bombli. No i pytanie, po ile bombli jest w poszczególnych klasach? No to żeby sobie to sprawdzić, to sumujemy sobie tę ilość części 3 plus 2 plus 5. No jest to 10. No i dzielimy sobie ilość bombli przez ilość części. No i wychodzi nam, że na jedną część przypada 20 bąbelków. No a w takim razie 60 jest w klasach czwartych, 40 w klasach piątych i aż 100 w klasach szóstych. Tylko o to chodziło w tym zadaniu. A teraz gdyby było zadanie polegające na wylosowaniu jednego bąbla i sprawdzenie, jakie jest prawdopodobieństwo, że ten bąbel będzie z klasy piątej, to możemy to zrobić teraz już na dwa sposoby. To pierwszy z nich to jest, my znamy ilość bąbli w klasie piątej, a zatem możemy od razu napisać, że to będzie 40 z 200, czyli 4 z 20, czyli 1 piąta. Ale na dobrą sprawę na ilości sztuk wcale nie musimy tego sprawdzać, bo my możemy to sprawdzić na ilości naszych części. Części bąbelków w klasie piątej były te części 2, a łącznie części było 10. No i tak samo ułamek skraca się do 1 piątej. I tyle. Także takie, no, bardzo proste zadanie z prawdopodobieństwa, przy okazji zahaczające o pojęcie w matematyce, co to jest stosunek czegoś do czegoś. 0 na 10, jeżeli chodzi o trudność. Zadanko raczej proste. No tutaj fajnie, że padła odpowiedź, propozycja odpowiedzi 2/7, bo już widzę całą armię zawodników, która zadowolona tę odpowiedź wybrała. No ale na szczęście nie wy, bo wy nie wpadacie w takie proste pułapki. Dajcie znać w komentarzach, czy zadanko było proste. Zostawcie suba i lajka i do usłyszenia w kolejnym zadaniu. Siemano.